Witajcie w dziewiątym odcinku z Archiwum Cosmo. Dziś zajmiemy się Cosmo z lutego dwa tysiące jedenastego roku i artykułem z cyklu Prawdziwe historie. Tytuł tego wiekopomnego dzieła to Impreza, która zmieniła moje życie. Zajmiemy się dzisiaj historią dwóch pań, Sylwii i Moli. Sytuacje, które wydarzyły się w ich życiach, odwróciły je o sto osiemdziesiąt stopni. Koleżankom w pracy powiedziałam, że po weekendzie wrócę odmieniona. Wróciłam w ciąży. To cytat pani Sylwii. Pani Sylwia e, mieszkała w niewielkim miasteczku. Potem wyjechała na studia do Wrocławia. Tam e, zaczęła urządzać swoje gniazdko, była singielką, mieszkała sama. To było w lipcu, trzy lata temu. Byłam wtedy singielką. Od jakiegoś czasu mieszkałam już sama we Wrocławiu. Wszystkie moje dni wyglądały podobnie. W moim życiu nie było żadnego mężczyzny na stałe. Nie planowałam założenia rodziny, a lata mijały. Później pani Sylwia postanowiła odwiedzić miejscowość e, swoich dziadków. Było to niewielkie miasteczko na Mazurach. Pani Sylwia miała tam jeszcze kilku znajomych, którzy zabrali ją pewnego wieczoru e, na imprezę do miejscowej dyskoteki. Tam przy barze zaczął patrzeć na nią pan Norbert. Pani Sylwia spojrzała na Norberta, walnęła trzy lufy, znowu spojrzała na, na Norberta, walnęła jeszcze trzy lufy. No i jak możemy się domyślać, finał tej historii był taki, że i Sylwia, i Norbert wylądowali razem w łóżku. Rano okazało się, że pani Sylwia nie była zachwycona wyborem. Dlatego szybko ściągnęła swoje majtki z żyrandola i uciekła z mieszkania Norberta, nawet nie zostawiając mu swojego adresu ani numeru telefonu. Wróciła do Wrocławia, poszła do pracy, zapomniała o całym wydarzeniu, ale okazało się po kilku tygodniach, że okres nie nadszedł. Pani Sylwia jest w ciąży. I wierzcie lub nie, ale właśnie wtedy do jej drzwi zapukał kto? Pan Norbert. Skąd znał adres? Skąd wiedział, gdzie mieszka? Skąd wiedział, jak ona się nazywa? Tego nie wiemy, ale przybył. Przybył bohaterski pan Norbert. Pani Sylwia była zachwycona widokiem Norberta, ale nie była zachwycona tym, że jest w ciąży. Norbert ją przekonał. Zaproponował jej nawet ślub, ale ona powiedziała, że nie jest jeszcze na to gotowa. On wprawdzie mieszkał w Berlinie, nie chciał się do niej przeprowadzić, ale mówił, że będzie ojcem dla tego dziecka. Wspólnie zaczęli wybierać imię, ustalili razem kolektywnie, że imię musi zaczynać się na A. Ona już wiedziała, że to będzie chłopiec. Ona była za Albertem, on za Adolfem. Stanęło na Adasiu. Gdy dziecko przyszło na świat, sytuacja już się nie zmieniła. Norbert dalej mieszkał w Berlinie, pani Sylwia z Adasiem mieszkała we Wrocławiu. Nie widywali się zbyt często, ale ona twierdzi, że jej to nie przeszkadza, bo piszą do siebie bardzo dużo es em esów. Sylwia nie żałuje, że poszła na tę imprezę, ale profilaktycznie, żeby nie zapeszać, od tamtego czasu nie chodzi już na wiejskie dyskoteki.
Druga historia, która mrozi krew w żylakach, to historia Moli. Pochodzę z tak zwanej dobrej rodziny, więc nikomu nigdy nie powiedziałam o tej historii. Dlatego właśnie pani Moli postanowiła wysprzęglić się dla Cosmo. Sytuacja tutaj wygląda podobnie jak u pani Sylwii. Pani Moli pochodzi z małego miasteczka, wyjechała do większego na studia, tam zaczęła pracę, ale nie była z niej zadowolona, bo zarabiała mało, brakowało jej kasy. Na szczęście po jakimś czasie została tancerką w klubie Go-Go. Może nie była to wymarzona kariera, ale jakoś musiałam się utrzymać. No tak, wszystkie studentki pracują w klubach go-go, przecież to oczywiste. Po roku pracy w agencji doszły ją słuchy, że poszukiwane są dziewczyny do nowego projektu, gdzie można zarobić nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych za miesiąc. Powiedziałam, że jestem zainteresowana, choć wiedziałam, że w grę musi wchodzić seks. Trudno. No pani Moli, no albo się chce mieć pieniążki, albo się nie chce mieć pieniążków. Po kilku tygodniach dowiedziałam się, że wygrałam casting. Ciekawy jestem, jak wyglądał casting pani Moli. Często jest tak, że jak aktorzy przygotowują się do jakiejś roli, no to rzeczywiście muszą wcielić się w tę postać tak dosyć solidnie, muszą, muszą całym sobą w nią wejść. Jak ktoś chce yy, na przykład przygotować się do roli pacjenta szpitala psychiatrycznego, no to często odwiedza ten szpital, czasem nawet daje się tam zamknąć na jakiś czas, żeby jak najlepiej, żeby jak najlepiej się przygotować. Ja jestem przekonany, że pani Moli była równie dobrą profesjonalistką i na przykład przez miesiąc przygotowywała się stojąc pod latarnią. Nie mam co do tego wątpliwości. Kilka dni później leciałam już na koniec świata. Do Azji. Do pałacu, w którym jeden z mężczyzn z królewskiej rodziny szukał kobiet z całego świata do swojego haremu. Gdy dotarłam na miejsce, powiedziano mi, że nasz pan zaraz przybędzie. Kurwa, brzmi to trochę jak jakiś cytat z Biblii, z Księgi Rodzaju. Nasz pan zaraz przybędzie. Zdejm majtki, pani Moli. E, okazało się, że księciunio był bardzo zadowolony z usług naszej bohaterki. E, kotłowali się przez pół roku w bogatych pościelach. Ona oczywiście dostawała za to wynagrodzenie w formie pieniędzy, ale dostawała też drogą biżuterię, dostawała ciuchy od najdroższych projektantów, była zachwycona tym życiem. Jednak po pół roku takiego życia zdecydowałam się wrócić do kraju, na studia, do rzeczywistości. Nie było to łatwe. Nikt nie płacił mi już za seks z drogimi prezentami. Panowie, nie może być tak dalej, przecież zrujnujemy tę dziewczynę. Pani Moli, obiecuję, że zaraz po nagraniu tego materiału zdzwaniam kilku kumpli, idziemy do Bociana, idziemy do Providenta, bierzemy chwilówki i dzwonimy do pani. Może nie starczy to na, na ciuchy od najdroższych i najlepszych projektantów, ale w razie czego poszukam jakiejś tańszej wersji na Vinted.
Pani Moli również nie żałuje tej historii. Uważa, że to odmieniło jej życie, ale bardzo dużo dzięki temu zyskała. Na koniec chciałbym przenieść się jeszcze do wywiadu z panią Olą Kuligowską. Pani Ola była bohaterką któregoś z sezonów programu Top Model. I tutaj właśnie w tym odcinku Cosmo jest wywiad z panią Olą i pani Ola dostała pytanie, czy lubi markowe ciuchy? Lubię, jak każda kobieta, ale finanse mi na to nie pozwalają, dlatego najchętniej ubieram się w H i M. Błagam, pani Olu, niech pani nie czyta tylko dalszej części tego numeru Cosmo i nie wyjeżdża pani do Azji. Zostańmy przy H i M. Ciao!